Witam Was, rybki, serdecznie na kanale Kasia Tarot. Fajnie, że wpadłyście na mój kanał. To będzie czytanie na rok 2025. To jest czytanie bardzo ogólne, jedna karta na każdy miesiąc. Także ogólna energia na każdy miesiąc dla rybek. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeżeli jesteście zainteresowane, rybki, czytaniami prywatnymi, to zapraszam Was na moją stronę www.kasiatarot.com i tam możecie zamówić prywatne czytanie i takie podobne czytanie mogę dla Was zrobić na następny rok, ale nie tylko roczne czytania, to mogą być czytania na konkretne Wasze pytania miesięczne, tygodniowe, jakie sobie zażyczycie. Także zapraszam Was serdecznie na stronkę, jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi albo zakupem moich tarotowych kart. Także zapraszam. A my bez już dalszego przeciągania przejdźmy do czytania. Zaczynamy nasze czytanie od pierwszej karty, od stycznia. Co styczeń przyniesie rybkom? No i co? Co styczeń ma przynieść rybkom? Asa pucharów. Przypływ emocji i nowe początki, zdecydowanie w sferze uczuć i relacji. Jeżeli chodzi o wasze samopoczucie, to będziecie czuły tą harmonię taką wewnętrzną. Bardzo pozytywne energie, zwłaszcza jeżeli chodzi o relacje z bliskimi, także spędzajcie ten czas z bliskimi. Jeżeli chodzi o finanse, to tutaj jest możliwość niespodziewanego przypływu gotówki, tu korzystne jakieś propozycje. Jeżeli chodzi o karierę, nowe możliwości, nowe projekty związane z kreatywnością i waszą intuicją, czyli w takich zawodach jak pracujecie, to tu będzie się Wam powodziło w styczniu. Współpraca również z innymi może przynieść Wam owocne rezultaty. A jeżeli chodzi o miłość, zdecydowanie nowa miłość, bardzo silne uczucia, tu będą romantyczne uniesienia w styczniu dla Was. Dla osób w związkach może być odnowienie uczuć, pogłębienie tych więzi. Także słuchajcie, w styczniu otwórzcie się na te nowe doświadczenia emocjonalne i zaufajcie swojej intuicji. Podążajcie ogólnie za głosem swojego serca. Bardzo pozytywna karta, nowy start, nowy rok i start w nowe, zwłaszcza emocjonalnie. Luty. Piękna następna karta, mamy 4 buławy. To jest karta świętowania, to jest karta harmonii, to jest karta stabilizacji w waszym życiu. Bardzo dobry stan zdrowia, harmonia, równowaga. Odpoczywajcie, relaksujcie się, finanse również stabilnie, poczucie takiego bezpieczeństwa. Będzie możliwość świętowania waszych sukcesów finansowych i ja tutaj widzę również stabilną pozycję zawodową i poczujecie się spełnione, rybki.
Jeżeli chodzi o miłość, zdecydowanie stabilny, harmonijny związek i to bezpieczeństwo w tym związku, radość. Jeżeli jesteście singlami, to tutaj możecie nawiązać również trwałą relację, tu ktoś może się pokazać, z kim będziecie mogli budować coś poważnego. No i mamy marzec. W marcu mamy rybki sprawiedliwość, także niektóre z Was rybki mogą zajmować się sprawami sądowymi, podpisywanie umów, jakichś kontraktów, papierów i tak jak powiedziałam wcześniej, sprawiedliwość to sprawy sądowe. Słuchajcie, będziecie musieli może w marcu nawet uregulować jakieś sprawy wasze zdrowotne, uregulować zdecydowanie sprawy finansowe, podejmujcie uczciwe decyzje. Jeżeli chodzi ogólnie o karierę, to ta uczciwość i etyka w pracy będzie bardzo ważna. Przestrzegajcie zasad. Tutaj mogą być jakieś, może być rozwiązywanie spraw prawnych, coś może związane z pracą. Jeżeli chodzi o miłość, równowaga i harmonia, możecie zadawać się z wagami. I ogólnie tutaj będzie rozwiązywanie konfliktów w sposób taki sprawiedliwy, obiektywny. Kierujcie się ogólnie rozsądkiem w marcu i waszym takim obiektywizmem. Podejmujcie decyzje oparte na faktach. Kwiecień. W kwietniu rybki to jest miłość, miłość. Ja samą miłość widzę. Słuchajcie, w kwiecień przyniesie Wam ważne wybory, decyzje, jeżeli chodzi o sferę relacji i Waszych wartości. Słuchajcie, tu mogą być ważne decyzje zawodowe, które będą miały wpływ na Waszą przyszłość, ale współpracujcie z partnerami o podobnych wartościach. Możecie wchodzić w jakieś umowy z kimś, nawiązywać jakąś korzystną współpracę w kwietniu. I jeżeli chodzi o miłość, no to jest karta miłości. Tu będą ważne decyzje, jeżeli chodzi o związek. To mogą być decyzje takie jak na przykład zaręczyny, ślub, wspólne zamieszkanie. A jeżeli jesteście singlami, to tutaj macie możliwość poznania bratniej duszy. Ale mi się wydaje, że tutaj ktoś w styczniu może się już pojawić, a w kwietniu będzie już poważnie. Maj. W maju mamy Królową Denarów i to będzie czas stabilizacji materialnej i Wy się skupicie, będziecie dbały o dom, o Waszą rodzinę. Będziecie ogólnie w dobrym samopoczuciu, będziecie dbały rybki o zdrowy tryb życia, jeżeli nie, to będzie czas zadbać w maju.
Tutaj jest stabilna pozycja zawodowa, tu jest stabilna pozycja finansowa, miłość, stabilny, harmonijny związek, a wy będziecie dbały o to ognisko domowe. Cieszcie się tą stabilizacją w maju, doceniajcie to, co macie i troszeczkę zejdziecie na ziemię w maju, ale konkretnie będziecie dbać o wszystko dookoła. Będziecie tymi królowymi buław, przepraszam, pentakli, denarów. I czerwiec. W czerwcu będzie trochę ciężej. Tutaj możecie się poczuć troszeczkę przeciążone obowiązkami, odpowiedzialnością. Możecie mieć problemy ze stresem, ogólnie z przemęczeniem, także będziecie potrzebowały tego odpoczynku w czerwcu. Unikajcie takiego nadmiernego obciążania się obowiązkami. Jeżeli chodzi o finanse, tu mogą być trudności, tu mogą być jakieś nieprzewidywalne wydatki. Wy możecie mieć dużo obowiązków, jeżeli chodzi o waszą pracę, tu może być duży stres w pracy. Ogólnie możecie mieć, co to jest czerwiec, w czerwcu problemy, trudności z radzeniem sobie z natłokiem zadań. Jeżeli chodzi o relacje, miłość i tak dalej, uczucia, to tutaj mogą być napięcia, konflikty. Tu możecie się czuć ogólnie takie zmęczone, jeżeli chodzi o wasz związek. Także nauczcie się w czerwcu delegować zadania, proście o pomoc, zwolnijcie trochę tempo i zadbajcie o swój odpoczynek. Ale już w lipcu impreza i będziecie świętować, spotykać się z przyjaciółmi, ogólnie bardzo pozytywna energia, dobre samopoczucie. Finanse powinny być stabilne, możecie świętować sukcesy, dobra atmosfera, jeżeli chodzi o waszą pracę, fajna, owocna współpraca z zespołem. Tu jest możliwość świętowania jakichś sukcesów. Jeżeli chodzi o miłość, to miło spędzone chwile, taka lekka atmosfera, lekka energia, fajne spędzanie czasu z partnerem, z przyjaciółmi. Także w lipcu cieszcie się życiem, cieszcie się słońcem, wychodźcie do ludzi. I cieszcie się ogólnie życiem. Sierpień. W sierpniu mamy Królową Mieczy, także będziecie musiały, rybki, w sierpniu myśleć trochę logicznie. To jest jasne myślenie, to jest asertywność, to jest podejmowanie trudnych decyzji. I Królowa Mieczy Wam da tą siłę i takie logiczne myślenie. Słuchajcie, będziecie dbały, albo macie zadbać, albo będziecie po prostu miały dobre zdrowie psychiczne i będziecie potrafiły sobie radzić ze stresem i z trudnymi emocjami. Będziecie, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, kariery, to będziecie podejmowały racjonalne decyzje, będziecie bardzo takie logiczne, asertywne, dobrze będziecie się komunikowały, to co chcecie powiedzieć i będziecie w stanie podejmować trudne decyzje zawodowe.
Jeżeli chodzi o miłość, to tutaj będzie jasna i szczera komunikacja, jeżeli chodzi o związek. Tutaj musicie też również zastanowić się i umiejętnie stawiać granice i dbajcie o swoje potrzeby. Także w tym sierpniu porada jest taka, żebyście były asertywne, żebyście komunikowały swoje potrzeby jasno i konkretnie. Wrzesień. We wrześniu mamy dwie buławy. Także tutaj to będzie taki czas dla Was planowania, podejmowania decyzji, wyznaczania sobie po prostu nowych celów, jeżeli chodzi o życie. Także planowanie, rozważanie opcji finansowych, wyznaczanie sobie jakichś nowych celów zawodowych, rozważanie różnych ścieżek kariery. Możecie planować wspólnie przyszłość z partnerem, podejmować jakieś ważne decyzje dotyczące związku. Ogólnie we wrześniu macie się zastanowić nad swoimi celami i po prostu wyznaczyć sobie konkretne kroki, jak je zrealizować. Rozważcie różne opcje, ale tu będzie troszeczkę takiej stagnacji, czekania, troszeczkę poczekajcie, trochę się wstrzymajcie, będzie wybór między dwiema drogami. Nie wiem w jakiej dziedzinie, czy to są finanse, czy to jest związek, nie wiem, ale trzeba będzie tutaj troszeczkę poczekać i zastanowić się nad tymi opcjami, które macie. Dwie drogi, dwa wybory. Październik. W październiku będzie troszeczkę stresu. To mogą być wasze lęki, 9 mieczy to nie jest za fajna karta, to są obawy, to są ogólnie negatywne myśli, to są te nieprzespane noce. Także zdecydowanie problemy spowodowane stresem, to jest ten niepokój, problemy ze snem, zadbajcie o odpoczynek. Możecie się bać o waszą przyszłość finansową, możecie się bać strat jakichś. Jeżeli chodzi o waszą pracę, to tutaj będzie stres, to będzie jakaś presja w pracy, obawy przed porażką. Jeżeli chodzi o związki i miłość, to tu mogą być napięcia, konflikty, ktoś może się kłócić, wy macie nieprzespane noce, coś, co będzie spowodowane lękiem, coś, co będzie spowodowane niepewnością. Otwarcie rozmawiajcie ze swoim partnerem, partnerką o uczuciach, o obawach. Wy w ogóle single mogą odczuwać taki lęk przed odrzuceniem. Będziecie może miały problemy w nawiązywaniu jakichś nowych relacji. Także macie się ogólnie nie poddawać negatywnym myślom, macie się skupić na pozytywnych aspektach swojego życia. Szukajcie wsparcia u bliskich, może nawet u specjalisty. Pamiętajcie, że te trudne emocje są przejściowe. Listopad. W listopadzie czas skupić się na pracy, na doskonaleniu umiejętności, na takim dążeniu do perfekcji. Skupcie się na zdrowym trybie życia. Może pojawić się taka potrzeba zagłębienia wiedzy na temat zdrowia i odżywiania. Jeżeli chodzi o Waszą pracę, finanse, to ja tutaj widzę ciężką pracę.
Ja widzę to wasze zaangażowanie w pracę, ale to przyniesie wam stabilizację finansową, to przyniesie wam możliwość podwyżki, jakiegoś awansu dzięki swoim umiejętnościom. Także skupcie się na doskonaleniu umiejętności zawodowych, dążcie do tej perfekcji, dążcie do perfekcyjnego wykonywania zadań, bo tutaj jest możliwość rozwoju zawodowego poprzez szkolenia, kursy. Jeżeli chodzi o miłość, stabilizacja w związku, wspólne działanie, dbałość o tą relację. Single mogą skupić się na swoim rozwoju osobistym, dajcie sobie czas, bo ten wasz rozwój osobisty przyniesie wam, zaowocuje w przyszłości udanym związkiem. Także skupcie się na pracy, również na pracy nad sobą, doskonalcie swoje umiejętności i ta ciężka praca ogólnie wam przyniesie satysfakcję i takie wymierne korzyści w przyszłości. No i grudzień. O matko. No i w grudniu mamy diabła. Także to będzie miesiąc pokus. Możecie się obżerać czekoladą, pić alkohol, nie wiem, cokolwiek. To są pokusy, to są uzależnienia i to jest też również taka konfrontacja z naszymi, z własnymi słabościami. Słuchajcie, uważajcie w grudniu, będzie ciężko, bo święta idą, uważajcie na używki i na jakieś takie zachowania autodestrukcyjne. Zadbajcie o tą równowagę psychiczną, unikajcie stresujących sytuacji i może pojawić się tutaj taka tendencja do popadania w nałogi, jakieś szkodliwe nawyki. Słuchajcie, unikajcie, jeżeli chodzi o finanse, unikajcie pokus. Unikajcie wydawania pieniędzy, unikajcie zadłużania się. Żyjcie zgodnie ze swoimi możliwościami finansowymi, nie wydawajcie za dużo. Tu, jeżeli chodzi o pracę, tu mogą być jakieś manipulacje, jakieś intrygi. Nie ulegajcie presji, bądźcie asertywni. Tu może się pojawić taka pokusa wasza pójścia na skróty albo podjęcia jakichś nieetycznych działań. Nie róbcie tego. Jeżeli chodzi o miłość, to tutaj coś może być toksycznego. U niektórych rybek może pojawić się eks, ale to są toksyczne relacje, to jest zazdrość, to jest zaborczość, to są manipulacje. Ważne jest, żebyście zachowały rybki zdrowy rozsądek i nie ulegały tym negatywnym wpływom. Single mogą być narażone na wplątanie się w ogóle w niezdrowe relacje, także uważajcie, kogo wy poznajecie, czy to wasz eks powraca, do widzenia. Możecie się zadawać z koziorożcami. Słuchajcie, uważajcie na pokusy.
I konfrontujcie się ze swoimi słabościami. Zachowajcie ten zdrowy rozsądek. Nie ulegajcie żadnym takim jakimś negatywnym wpływom w grudniu i szukajcie wsparcia. Także takie karty. Słuchajcie, ogólnie ten rok wygląda na bardzo fajny. Jedynie co mnie martwi, może ten wrzesień, przepraszam, październik i grudzień. Reszta kart, świetne karty. W czerwcu możecie być po prostu, może powinniście zrobić sobie przerwę na czerwiec, jakiś urlop, gdzieś wyjechać, coś zrobić, bo ja tutaj widzę, ten czerwiec może być ciężki, tu może być nadmiar obowiązków. Jeżeli możecie oddelegować, to oddelegujcie i cieszcie się latem. Ale reszta roku, ja tutaj widzę dużo, początek roku zdecydowanie skupienie na związku, na miłości i na rozwoju i domu, na sprawach domowych. Natomiast reszta mi się wydaje, no są znajomi, wy możecie być bardzo wygadani i uważajcie, jeżeli chodzi o pracę. Tu może być jakiś stres ten październikowy, także uważajcie. Planujcie we wrześniu coś dobrego, ale tutaj w październiku tutaj możecie się zestresować czymś. Nie widzę większych jakichś tragedii, a diabeł, no ten diabeł, nie wiem, co ten diabeł w waszym życiu będzie oznaczał, ale uważajcie na swojego prywatnego diabła, bo on się pojawi w grudniu 2025. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie. Dajcie mi lajki, subskrybujcie się na mój kanał, a ja Was pozdrawiam serdecznie i jeszcze raz dziękuję, że wpadacie na mój kanał. Buziaki, pa pa.